No, to wiemy już prawie wszystko, jeżeli chodzi o takie naturalne odzywki. Poznaliśmy też kilka odzywek sztucznych, natomiast ta wiedza, którą na razie mamy, może być niewystarczająca do tego, żeby uniknąć wpadki przy kontrakcie szlemowym czy szlemikowym, bo no, ja wiele razy powtarzałem w całym cyklu, że średnio statystycznie 37 punktów powinno nam wystarczyć na zrobienie szlema, 33 punkty powinny starczyć na zrobienie szlemika. Natomiast, tak jak mówię, statystycznie, średnio. Niestety tutaj właśnie na tym poziomie ta rachuba punktów może być niewystarczająca. No więc wyobraźmy sobie właśnie taką sytuację, w której no, South rozpoczął, czyli South ten na dole rozpoczął licytację od 1 kier, tak, zgodnie z zasadami. Jego partner North odpowiedział w piki. South podniósł swój kolor do 3 kier, czyli już wiadomo mniej więcej, jaka jest sytuacja. North wie, że jego partner ma tą wysoką rękę, że ma no, North w tym przypadku ma 18 punktów, bo ma 15 punktów honorowych plus 3 za singla. South w tym przypadku też ma 18 punktów, ponieważ ma 16 punktów honorowych plus 2 za longera, więc razem mają po 18. 18 razy 2 to jest 36. Wow, no to jest ta góra, no to na szlemika powinno spokojnie starczyć. No ale zobaczmy, co oni tak naprawdę mają w tych kartach. No więc tak, North widzimy tutaj, że no trefle ma fajne, piki ma fajne, wszystko ma generalnie fajne, no ma tylko blotki, jeśli chodzi o karo, jedną blotkę, natomiast ma tylko jednego asa. A z kolei ile ma South? South, no też ma tylko jednego asa, czyli wiadomo, że przeciwnicy mają pozostałe dwa asy. Przypominam, informuję, przypominam, że żeby zrobić szlemika, możemy sobie pozwolić na stratę co najwyżej jednej lewy. No, a w tym przypadku widzimy, że już na samym początku przeciwnicy mogą wziąć dwie lewy, tak? Bo oni mają dwa asy, więc najpierw rzucają jednego asa, potem drugiego asa i dziękuję bardzo, do widzenia. No i nasz szlemik poszedł sobie. <laughs> No, więc co zrobić w tej sytuacji? No więc, no mówię, no 6 kier byłoby tutaj katastrofą, mimo że ta siła rąk by wskazywała na to, że jest to, no, pewniak. No to tutaj kłania się właśnie sztuczna odzywka, tak zwany Blackwood. Blackwood to był taki amerykański brydżysta, <laughs> no więc on tam, zdaje się, wymyślił tego Blackwooda.
No i w jaki sposób zgłosić tego Blackwooda? Generalnie, jeżeli zgłaszamy 4 bez atu, jeżeli to 4 bez atu w danym momencie nie oznacza czegoś innego, no to najczęściej będzie oznaczać właśnie Blackwooda. Czym jest ten Blackwood? Blackwood jest właśnie zapytaniem o asy. Jeżeli my właśnie tutaj już nam licytowaliśmy, ustaliliśmy ten kolor atutowy, ten nasz ośmiokartowy fit, no i jeden z partnerów rzuca 4 bez atu, no to po prostu rzuca do partnera pytanie. Partnerze, ile masz asów? No i co może partner w tej sytuacji odpowiedzieć? No jeżeli ma 0 asów, no to odpowie, łatwo się domyśleć, tą najbliższą odzywkę 5 trefl. Jeżeli ma jednego asa, odpowie 5 karo. Jeżeli ma 2 asy, odpowie 5 kier. Jeżeli ma 3 asy, odpowie 5 pik. Natomiast jeżeli ma 4 asy, też odpowie 5 trefl, czyli znowu tą właśnie najbliższą odzywkę. I tutaj ktoś może teraz nabrać tak wątpliwości, no że no dobra, no to skąd my mamy wiedzieć, czy ten partner ma 0 czy 4 asy? No, ta odpowiedź 5 trefl nie powinna być taka myląca, no bo no łatwo się zorientować, czy no jeżeli my mamy na ręce przynajmniej jednego asa, to wiemy automatycznie, że odpowiedź partnera 5 trefl oznacza 0 asów, no bo 4 asów nie może mieć. No, jeżeli my z kolei mamy 0 asów, no to no na podstawie już wcześniejszej, poprzedniej licytacji też możemy się domyśleć, że partner nie ma zera, tylko ma 4, no bo wiemy, że ma dosyć dużo punktów, no więc ta dosyć duża ilość punktów mogłaby być niemożliwa do zebrania, gdyby miał 0 asów, wiedząc, co my mamy, tak? Więc tak jak mówię, no raczej nie powinno to sprawiać jakichś większych problemów, no być może czasem będzie wymagało jakiegoś takiego dłuższego zastanowienia się, więc tutaj, no mówię, to jest w miarę jasne, chociaż akurat tutaj przy tych odpowiedziach też w literaturze można się spotkać z innymi odpowiedziami, czy z innymi oznaczeniami tych odpowiedzi, ale generalnie no taka jest nasza umowa. Chociaż nie wiem, czy akurat w przypadku Blackwooda, ale tam będą jeszcze podobne takie właśnie konwencje sztuczne z zapytaniem o coś tam, więc mówię, gdzieś tam, czy na Wikipedii, czy gdzieś indziej mogą się pojawić inne opisy tych odpowiedzi, ale my się umawiamy tutaj w tym momencie, że 5 trefl to jest 0 albo 4 asy, 5 karo to jest 1 as, 5 kier to są 2 asy, 5 pik to są 3 asy.
Więc wróćmy sobie do naszego przykładu i zastanówmy się, jak ta licytacja mogłaby pójść, gdyby partnerzy znali tego Blackwooda. No to jest taka sama sytuacja, te same układy kart. South zaczął 1 kier, odpowiedź 1 pik, Rabbit 3 kier, no i North teraz rzuca 4 bez atu. Pyta się, partnerze, ile masz asów? No jako że South widzimy, że ma tylko jednego asa, odpowiada, partnerze, mam jednego asa. To znaczy nie odpowiada wprost, bo nie może tak odpowiedzieć. Odpowiada po prostu 5 karo. No więc North wtedy od razu wie, aha, skoro ty masz tak mało tych asów, masz tylko jednego, ja też mam tylko jednego, szlemik jest wykluczony, zostajemy na 5 kier. No, North rzuca 5 kier, zamykając w ten sposób licytację. Oczywiście nie zawsze musi być tak, że tych asów brakuje. Możemy sobie wyobrazić podobną sytuację, ale w tym przypadku South będzie miał dwa asy, więc oczywiście odpowie partnerowi. Partnerze, mam dwa asy, czyli odpowie 5 kier. No więc od razu North wie, aha, skoro ty masz dwa asy, ja mam jednego, czyli stracimy maksymalnie jedną lewę, możemy sobie spokojnie zagrać 6 kier, możemy tego szlemika zrobić. Może się też tak zdarzyć, że partner odpowiadający na Blackwooda będzie miał 3 asy, wtedy oczywiście odpowie, partnerze, mam 3 asy, odpowie 5 pik. To jest od razu informacja dla North, że tutaj żadnej wpadki nie będzie, nie stracimy żadnej lewy, lecimy 7 bez atu, nie przejmując się <laughs> rzeczywistością ani tym, co się wokół dzieje. No więc tak wygląda właśnie Blackwood, tak on działa. No, zróbmy sobie właśnie jeszcze jeden przykład, znaczy może taki przykład, no tutaj po prostu podsumujmy sobie, mamy tutaj taką rękę, nasz partner zadał nam właśnie pytanie, to znaczy my zadaliśmy partnerowi pytanie, więc partner odpowiada. Odpowiedział 5 karo. Aha, czyli wiemy, że nasz partner ma jednego asa, my też mamy tylko jednego asa. Zamykamy licytację na poziomie 5 kier. Gdyby nam odpowiedział 5 kier, to wiemy, że aha, czyli ty partnerze masz tych asów trochę więcej, masz dwa, ja mam jednego, czyli możemy zagrać szlemika. Oczywiście może się zdarzyć też, że partner odpowie, no 5 pik, znaczy, że ma 3 asy, my mamy jednego, czyli razem z partnerem mamy wszystkie 4 asy. Zamykamy licytację na poziomie 7 bez atu. Oczywiście, jeżeli w tej sytuacji nasz partner na naszego Blackwooda odpowie 5 trefl, 5 trefl oznacza, że ma albo 0, albo 4, ale 4 nie może mieć, bo widzimy, że my mamy jednego, więc tutaj wiemy, że partner ma 0. No też musimy wrócić do 5 kier i właśnie, no, ograniczyć się do tego 5 kier. To 5 kier tutaj, no, może zostać też przegrane, jeżeli partner miał 0 asów. No właśnie, i ktoś powie, że no sorry, ale tutaj ten Blackwood się nie sprawdził. Nie, w tej sytuacji akurat to partner się nie sprawdził, <laughs> no bo w tej sytuacji należy po prostu znaleźć sobie innego partnera, bo akurat jeżeli w tej sytuacji miało miejsce coś takiego, że nasz partner miał 0 asów, to prawdopodobnie, no na pewno nie miał siły na to, żeby w drugiej kolejce, w drugim okrążeniu zrobić rebid 3 kier, <laughs> więc jeżeli nie miał przynajmniej jednego asa, to nie zebrał odpowiedniej ilości punktów, więc albo się pomylił przy tej odzywce 3 kier, albo się pomylił przy odzywce 5 trefl. <laughs> No, więc ten Blackwood jest w miarę wygodny, w miarę fajny. Natomiast jeszcze to pytanie o asy może być jeszcze niewystarczające do zrobienia szlema czy szlemika. Dlaczego? Ponieważ obrońcy mogą mieć... Ok, jeżeli mają dwa asy, to wystarczy nam pytanie o asy. Natomiast jeżeli mają w jednym kolorze asa i króla, to już samo pytanie o asy może nam nie wystarczyć, tak? Więc też za pomocą Blackwooda możemy spokojnie zadać pytanie o króle, ale pod warunkiem, że wcześniej spytaliśmy o asy. Łatwo się domyśleć, że pytanie o króle zgłaszamy za pomocą odzywki 5 bez atu, tak? Z tym, że tak jak mówię, 5 bez atu zgłoszone jest przez licytującego Blackwooda po odpowiedzi partnera, to znaczy tak, jeżeli właśnie ten, co zgłosił Blackwooda, zgłasza 5 bez atu po odpowiedzi partnera, no to jego 5 bez atu jest po prostu pytaniem o te króle i wyraża zainteresowanie szlemem. Tutaj mamy dokładnie taką samą sytuację, czyli 6 trefl mówi między 6 trefl mówi 0 albo 4 króle, 6 karo mówi 1 król, 6 kier mówi 2 króle, 6 pik mówi 3 króle. No tutaj no oczywiście można by jakoś tam jeszcze, nie będziemy tutaj jakoś tam bardzo szczegółowo analizować tego, tylko trzeba pamiętać o tym, że pytanie o króle, to pytanie 5 bez atu, musi być poprzedzone pytaniem o asy i zgłoszenie 5 bez atu, 5 bez atu z pominięciem tego 4 bez atu nie jest pytaniem o króle. Ono jest pytaniem o króle tylko właśnie wtedy, gdy najpierw było pytanie o asy.
Pytanie o króle generalnie gwarantuje, że razem z partnerem mamy 4 asy. Tak, bo jeżeli Blackwood ujawnił brak jednego asa, zamykamy szlemikiem. Natomiast jeżeli pytamy o króle, to mamy aspiracje szlemowe, czyli właśnie myślimy o komplecie asów, komplecie króli. No po prostu chcemy się upewnić. No dobrze, no ale no tak jak powiedziałem, znaczy przeciwnicy no mogą mieć dwa asy, no ale mogą mieć też właśnie w jednym kolorze asa i króla. I tutaj w tym przykładzie, właśnie weźmy sobie taki przykład, tutaj Blackwood nie pomoże nam uniknąć wpadki na 6 pik. No bo, no mówię, no jest taka sytuacja, że po prostu mamy dużą ilość punktów, ale brakuje nam kierów. Więc co robimy w tej sytuacji? W tej sytuacji, jeżeli byśmy zastosowali Blackwooda, no to sytuacja jest taka. South zalistował Blackwooda, North odpowiedział: partnerze, mam dwa asy. No więc South myśli sobie, aha, no to możemy zrobić szlemika. No a nie możemy zrobić tego szlemika, ponieważ przeciwnicy najpierw nas złoją asem, potem nas złoją królem, no później, no reszta już będzie nasza. Więc co zrobić właśnie w tej sytuacji? Bo tak, jeżeli para przymierza się do grania szlemika bez jednego asa, no to jeden z partnerów musi mieć zatrzymanie drugiej klasy. Na przykład właśnie, znaczy, co to jest zatrzymanie drugiej klasy? To znaczy, że ma albo króla, no i oczywiście jeszcze coś, albo singletona w tym kolorze, w którym właśnie brakuje asa. Oczywiście, jeżeli by chcieli grać bez atu, no to singleton im nic nie da, no ale zakładamy, że tam chcą grać szlemika w jakimś konkretnym kolorze. No więc tak jak mówię, tutaj Blackwood w tym przypadku byłby błędem. Pytanie, co zrobić? Oprócz Blackwooda jest jeszcze tak zwany Cuebid. Cuebid, no Cuebid nie był znanym amerykańskim brydżystą, po prostu to jest taka nazwa Cuebid. W tym przypadku pisane małą literą, bo zazwyczaj te konwencje pisze się wielką literą, chociaż nie we wszystkich przypadkach, ale dobra, nieważne. Gramy Cuebida, czyli Cuebid to jest no po prostu odzywka 4 trefle. I co to znaczy to 4 trefle? No mówię, mamy tą sytuację, więc S zamiast zgłosić Blackwooda, zgłasza 4 trefle, czyli przekazuje następującą wiadomość. Partnerze, jestem zainteresowany grą premiową i trzymam kolor, który właśnie licytuję. Co ty na to?
No i co może odpowiedzieć w tej sytuacji partner? Co może North odpowiedzieć? No, North ma aż 3 przegrywające kiery, no bo ósemka, dziewiątka, walet, prawdopodobnie wszystko zostanie zabrane, więc no, on tutaj też nie mógłby się tym Blackwoodem posłużyć. Natomiast może właśnie za to, idąc śladem partnera, dać cuebid, czyli pokazując zatrzymanie w karo. Tak? Czyli North wie, aha, czyli ty masz zatrzymanie w treflach, ja mam zatrzymanie w karach. I co ty na to? No to wtedy South odpowiada, partnerze, ja z kolei mam zatrzymanie w pikach. No, mówię, tutaj South nie ma asa pikowego, ale ma króla, no i ma dosyć dużo tych pików. No i co teraz ma zrobić North? No, nie ma już więcej zatrzymań, wie tylko tyle, że razem z partnerem zatrzymują kara, zatrzymują piki, zatrzymują trefle, no ale kierów nie zatrzymuje, więc w tej sytuacji no, musi spasować. No i trudno, no, będą się musieli ograniczyć do 4 pik. No, <laughs> cytując poetę, wyżej nie podskoczysz. Okej, więc wiemy już mniej więcej, jak stosować te Blackwoody, jak stosować Cuebidy. Może tutaj weźmy sobie jeszcze jakiś przykład. Weźmy sobie przykład, w którym zastosujemy właśnie najpierw użyjemy najpierw tych Cuebidów, a potem ewentualnie Blackwooda. Czyli tak, mamy sytuację, w której no, ok, został ustalony ten kolor atutowy z ośmiokartowym fitem, no więc co ma zrobić North? To znaczy North wie, że te kiery będą tym kolorem atutowym, wie, że jest ręka maksymalna, że jest odpowiednio duża ilość punktów, natomiast w tej sytuacji North no, nie może sobie pozwolić na Blackwooda, bo nie ma zatrzymania w tych kierach, dlatego North musi się odwołać właśnie do tych cubidów. Więc zgłasza w tej sytuacji 4 kiery. Informuje partnerze, mam zatrzymanie w pikach, co ty na to? No więc w tej sytuacji South musi coś odpowiedzieć. W tej sytuacji South, wiedząc, że jego partner ma zatrzymanie w pikach, wie, aha, skoro ty masz zatrzymanie w pikach, my razem mamy zatrzymanie we wszystkich kolorach, więc może od razu przejść do Blackwooda. Do Blackwooda, czyli do 4 bez atu. Tak, więc no, w tej sytuacji Zgłasza po prostu tego Blackwooda. Oczywiście North w tej sytuacji odpowie, że ma dwa asy, czyli da 5 kier. No i South będzie już wiedział, aha, ty masz dwa asy, ja mam jednego asa, czyli w najgorszym wypadku stracimy jedną lewę, jedziemy 6 kier, jedziemy szlemika. Więc no mówię, te cuebidy są przydatne, czasem właśnie trzeba się ograniczyć do cuebidów, jeżeli nie, bo tak, Blackwooda gramy tylko wtedy, jeżeli mamy pewność, że mamy zatrzymanie we wszystkich kolorach. No jeżeli tego zatrzymania brakuje, no to właśnie wtedy gramy cuebida, ustalamy, co tam między nami jest. Jeżeli dojdziemy do wniosku, że te zatrzymania są, no to wtedy możemy rzucić Blackwooda. Warto tutaj jeszcze dodać, że no, gracz, który licytuje Blackwooda, on ustala później kontrakt. To znaczy odpowiadający na Blackwooda powinien zawsze podporządkować się temu zamknięciu partnera. No to jest dosyć istotna informacja. Natomiast, no, tak jak mówiłem, to 4 bez atu zazwyczaj oznacza Blackwooda, no ale nie zawsze oczywiście, jeżeli mieliśmy otwarcie 1 bez atu, no i partner odpowiedział 4 bez atu, to nie gra Blackwooda, tylko zgłasza normalną, naturalną odzywkę, no, że po prostu ma rękę zrównoważoną w sile między 16 a 17 punktów honorowych, no więc otwierający tutaj spasuje, jeżeli będzie miał 15 punktów, natomiast zgłosi 6 bez atu, jeżeli będzie miał 17 punktów honorowych. No, w przypadku 16 punktów, no to będzie musiał samemu podjąć decyzję. Więc mówię, to inwitowanie podniesienia, inwitowe podniesienie do 4 bez atu, no to jest zbyt ważna odzywka naturalna, żeby właśnie poświęcić ją dla, no, skądinąd znakomitej konwencji, jaką jest Blackwood. No ale co zrobić w takiej sytuacji, gdzie cały czas tej pewności nie ma? No i możemy jeszcze wskazać sobie jedną taką konwencję, która nazywa się Gerber. Gerber to jest skaczące zgłoszenie, <laughs> może tak inaczej. Gerber to był taki znany amerykański brydżysta, natomiast zgłoszeniem tego Gerbera, czyli zgłoszenie 4 trefl, bezpośrednio po zalicytowaniu przez partnera bez atu. To oznacza to samo co Blackwood, czyli pytanie o asy. Tylko trzeba pamiętać, Blackwood jest wtedy, jak już ustaliliśmy ten ośmiokartowy fit, natomiast Gerber jest wtedy, gdy chcemy grać bez atu.
Więc oczywiście tutaj też pytania, wydaje mi się, że można się domyśleć, ale sobie je, znaczy pytanie, odpowiedzi można się domyśleć, ale powtórzmy je sobie, czy tutaj zobaczmy je sobie. Jeżeli nasz partner no, ma 0 asów, no to odpowiada 4 karo. Jeżeli ma jednego asa, odpowiada 4 kier. Jeżeli ma 2 asy, odpowiada 4 pik. Jeżeli ma 3 asy, odpowiada 4 bez atu. Natomiast jeżeli ma 4 asy, no to też właśnie tą najbliższą odzywkę, czyli 4 karo. I tutaj też nie powinno być problemu z tym, żeby się domyśleć, czy partner ma no, 0 asów czy 4. Więc Gerber tutaj dosyć mocno przypomina tego Blackwooda, również pod tym względem, że po pytaniu o asy można zadać pytanie o króle. Więc no mówię, użycie pytania o króle za pomocą Gerbera, czyli to 5 trefl, oczywiście musi być zawsze poprzedzone pytaniem o asy, 4 trefl. No i 5 trefl świadczy o właśnie zainteresowaniu szlemem i posiadaniu przez parę wszystkich asów. No więc no, tutaj też oczywiście na pytanie o króle za pomocą tego Gerbera też oczywiście mamy cztery możliwe odpowiedzi, czyli 5 karo to jest 0 albo 4 króle, 5 kier to jest 1 król, 5 pik to są 2 króle i 5 bez atu to jest 3 króle. Taka ręka idealna nadająca się na Gerbera to raczej rzadko przychodzi. No, możemy sobie tutaj wskazać taki przykład. Tutaj akurat naszym głównym zmartwieniem po otwarciu partnera 1 bez atu jest liczba jego asów i króli, więc tutaj Gerber może nam pomóc. Jeśli partner pokaże 2 asy, a potem 2 króle, spokojnie odpowiemy 7 bez atu, no bo widzimy, że my mamy tutaj w treflach praktycznie wszystko bierzemy, no w karach mamy zatrzymanie, w obu przypadkach mamy asy, więc wiemy, że jeżeli partner nam wskaże 2 asy i 2 króle, no to wiemy, że nie stracimy żadnej lewy. Tak, więc tutaj Gerber uratował nam skórę, no bo 4 bez atu w tej sytuacji nie byłoby Blackwoodem, tylko właśnie naturalną odzywką, która prawdopodobnie no, mogłaby zakończyć licytację, a może nie. No ale szlema by raczej nie dała, ewentualnie szlemika. No, warto zapamiętać, że 4 trefl jest Gerberem tylko wtedy, gdy zostanie zgłoszone z przeskokiem tuż po odzywce bez atu partnera. No, więc mówię, w innych sekwencjach trzeba uważać, trzeba pamiętać, że 4 trefl tym Gerberem nie jest.
Oczywiście to wcale nie musi być po 1 bez atu, czasem może być po 2 bez atu. Tutaj widzimy właśnie dwa, albo może być w drugiej kolejce licytacji. Widzimy właśnie dwa takie przykłady. No teraz zgłoszenie 4 bez atu zamiast tego 4 trefl, no ze strony S byłoby po prostu inwitowym podniesieniem, no po którym partner powinien spasować z dołem, a podnieść do 6 bez atu z górą otwarcia. Więc no tak jak mówię, tutaj trzeba być ostrożnym. Jeśli w danej sekwencji 4 trefl jest Gerberem, no to 4 bez atu jest inwitem, a nie Blackwoodem. Blackwood to Blackwood, Gerber to Gerber i to razem nie idzie ze sobą w parze. Są to odzywki no, podobne do siebie. W obu gracz pyta o asy, a potem ewentualnie o króle, no a potem ustala kontrakt. Natomiast no, partner powinien właśnie uszanować jego wybór w obu przypadkach. Dobra, no to myślę, że tutaj to jest jasne. Tak chciałem tylko o tych konwencjach wspomnieć, bo one mogą być dosyć istotne. No ja obiecałem, że jeszcze jeden filmik został. Tak, został jeszcze tylko jeden filmik, maksymalnie dwa, ale już absolutnie nie więcej. No to tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć!